Może staniemy sobie? O, jest! Okej. Zabiliśmy go. Yy, sama broń wygląda właśnie tak. Witam, jestem Kioro, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj zrobimy coś sobie fajnego. Otóż poszukamy sobie poszlak seryjnego mordercy. Pójdziemy sobie w to miejsce, tam będzie pierwsza poszlaka. Zarobimy dużo pieniędzy i będzie super. To tyle z samego wstępu. Możemy sobie tutaj bez zbędnego przedłużania pojechać. To już chyba czwarty odcinek. Oj, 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 oj. Trochę się... Dobra, weźmiemy sobie inny samochód, jakiś lepszy może. Tak będzie lepiej. Weźmy schowajmy tę broń. O, daj ten, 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 pomarańczowy, pomarańczowy. Pomarańczowy będzie spoko. E, pojedziemy sobie w to miejsce. Musiałem tutaj włączyć niestety radio. Słaby pojazd, który jest namierzony niestety. Widać, pisze tutaj komunikat w lewym górnym rogu. E, policja, jeśli nas będzie tutaj gonić, to będziemy namierzeni i po prostu będzie wiedziała, gdzie jesteśmy. Ale to nieważne, bo chyba policja nas dzisiaj nie będzie gonić. Nic złego nie zrobimy. Nie będzie nas żadnego policja raczej gonić, chyba że kogoś przejedziemy przypadkowo albo coś. Ponad sześć kilometrów tutaj mamy, więc jedziemy tutaj szybko. I widzimy się na miejscu. Oczywiście jest timelapse. Tam znalazłem tutaj piękne auto, jakim jest właśnie ten samochód szary, o nie, który chciałbym zgarnąć, on nie mam... O, to jest taki sam właśnie. On nie jest namierzony, spoko jest, szybki jest naprawdę i po prostu spoko, ale stara nowością. Także spróbuję go zgarnąć. No nie chcę tutaj za bardzo strzelać do niego, ale chyba będę musiał. Ja w sumie tak nie mam broni. Niech po prostu się zatrzyma. Okej, o to mi chodziło. Taki sam kolor, w sumie podobny, trochę ciemniejszy, ale... Um, Okej, dobra, no to jedziemy dalej.
E, oczywiście nie tego skarbu będziemy dzisiaj szukać, ale będziemy szukać mordercy, ale tutaj się dało to po prostu o, ślizga. O. Okay. Już blisko, już niedaleko. Pierwszą poszlakę dotyczącej mordercy, ona jest gdzieś tutaj, jakby w szopie, nie wiem jak to nazwać, tam, o właśnie tej, tym drewnianym budynku przed nami. Podjedziemy sobie tam, tutaj właśnie, o, z drugiej strony tutaj jest, będzie taka muzyczka jakby i jest właśnie, o. Aha, super, muszę odsunąć pojazd. Teraz, ok, pięć tysięcy, ręka wzrosła, zbir, ok, piąty ten. To była pierwsza poszlaka jakby. Teraz przenosimy się do drugiej. Ok. Drugą poszlaką będzie tutaj właśnie w to miejsce. To jest miejsce, gdzie jest kolejna tutaj nasza wskazówka. Po prostu miejsce, do którego musimy się udać, więc tam jedziemy. No i timelapse oczywiście tutaj musi być klasycznie. Znajduje się w tym miejscu, macie takie czerwone jakby blachy. W tym miejscu macie takie czerwone blachy, to tutaj powinna leżeć ręka. Słychać takie szepty. Tu jest właśnie ta ręka. Zostawię tutaj broń. O, właśnie ona. Jest taka muzyka. Co on robi? Co, co ja zrobiłem? Nie wiem. Okej. Spoko. pięć tysięcy. Prawie, prawie. Kolejna ranga. No i co? Lecimy dalej do następnej wskazówki. Kolejną poszlaką tutaj, już trzecią, jest, ona jest o właśnie tutaj, dokładnie w tym miejscu, tam się udamy. E, mogliśmy w sumie wziąć helikopter jakiś, bo tutaj tak nie, nie za bardzo, no ale okej. Byśmy tam pojechali drugą, tą, tą tutaj, o, tą drogą tutaj, to może będzie szybciej, ale będzie trochę ciężej tam dojechać. Ale okej. Spróbujmy tam tą drogą pojechać, taką górską. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Najpierw muszę stąd wyjechać, niech to auto nie wybuchnie. Tu zbliżę, jak mówiłem. Poniżej pięciu kilometrów, tam było ponad siedem, prawie osiem, więc jedziemy sobie tędy.
Wow, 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 tu ślisko na tym piachu. A tutaj w lewo. Ojej, skręciłem tutaj za mocno tutaj trochę. Taką drogą będziemy jechać, ojej. Mogliśmy tą cięższą drogą pojechać, ale to nie, nie w dzisiejszym odcinku, żeby przejechać tą drogę. Może kiedyś nagram taki odcinek, przyjeżdżam tą drogę jak najszybciej. Tutaj przez tunel. Tutaj G P S nie działa, to jest oczywiście tunel, więc nie będzie wam pokazywał. Wow, wow, wow. A Izek mi tutaj trochę kręciło. Gdzie ta droga prowadzi? Gdzie to mi prowadzi w ogóle? Trochę ciężko tutaj. To auto się stacza po prostu. Ale dobra. Wow, wow, wow. Okej. Może tędy pojedziemy. Tam bym nie chciał jechać. Skoczymy sobie tak. Auto nie wybuchaj. Spoko. Pyk. Um, okej. Okej. Okay. To było cięższe niż myślałem. Oj, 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 oj. Dawaj, dawaj, dawaj. Już blisko, już niedaleko. A tu nie przejdziemy, tak? Moje auto pięknie wygląda. Jeszcze cud, że się nie zapaliło. No, dojeżdżamy tutaj do naszego celu, gdzie jest kolejna poszlaka. Pojedźmy tam może dalej. Tam na kiblu będzie taki jakby... Ja przejechałem tym tutaj. Słychać było szepty, jak, jak zawsze. O, ślad jest. Wchodzimy. Kolejna ranga. Ranga wzrosła. pięć tysięcy kolejny mamy. I teraz czas na czwarty już ten, czwartą poszlakę. Ja bym samochód zmienił, ale jak najdłużej może nim pojeździmy. E, witam tutaj ponownie. Szukamy czwartej poszlaki. E, nie jestem w miejscu, gdzie jest ta czwarta poszlaka. To trochę się zmieniłem. Zmieniłem tutaj strój. No i pójdziemy sobie ten. Musimy znaleźć pole, pojazd i pojedziemy sobie. Z tej czwartej poszlaki już tylko ulica, ulice są tutaj trochę daleko. Z tej małą dzwoni. To trochę zajmie, więc ym, no. Biegniemy sobie, biegniemy.
E, tu możemy zjechać, właśnie. Ehm, o nie. Trochę daleko zjedziemy. Wstawaj. Wstawaj, gościu. O. Nie, nie zjeżdżam. O nie. Dobra, inną drogą pójdę. Inną. Tutaj chyba nie zjadę. Okej, okej. Widzimy już tutaj, tutaj ulicę. Spoko. Już blisko jesteśmy. Ja bym zadzwonił po taksówkę, ale nie wiem. Tak będzie najszybciej, ale dobra. Poczekaj. O, już jest. <laughs> Się zaraz ma. Idź szybciej. No tak, to jedziemy sobie w tym miejsce. O, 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 w te. I tu, tu będzie kolejna poszlaka. Idziemy. Nie wiem, okej. Dobra. Ym, wysiadam. Aha, pięćdziesiąt złotych, okej. X D. pięćdziesiąt złotych za nic, spoko. Chciałem ten, ale on tutaj się nie chce ten pracować, więc czemu tam ten. O gościu, daj samochód. Muszę się szybko udać do celu. Czemu policja goni? Nie wiem, czy mnie policja goni, ale nie wiem. Naprawdę. Czy mnie zgubić? Czekamy tu tą autostradą. Tylko szybciej nawet jest. Tutaj S M S przyszedł. Spoko, spoko. Um, no tam jest policja. Idziemy tutaj może. Co ten gość robi? Co on robi? Nie wiem.
Okej, dojechaliśmy na miejsce. Em, to poszlak już widać. E, świetna latarnia tutaj, jak widać. Can you end me? Find me, przepraszam. <laughs> No. I to było wszystko z tych wskazówek. Teraz będziemy musieli znaleźć furgonetkę jakby. I tam później ten ukraść i w ogóle i no. Także poszukamy jej. Kolejną tutaj wskazówką, znaczy już ostatnią w sumie, to vanem, który musimy znaleźć z jednej pię- z pięciu lokacji będzie tutaj. Oto te miejsce, tutaj sprawdzimy najpierw, potem tam w innych lokacjach. Damy, zobaczymy. Najpierw tutaj pojedziemy naj- do najbliższego punktu. Oj, oj. Tak miało być, to już wszystko było zaplanowane. A tutaj też na skróty pojedziemy nawet. Żeby tylko auto nie wybuchło, ale dobra. Wow. Wow, co się dzieje z tym autem? Już dojeżdżamy do tego miejsca. Van tutaj powinien być. Wow. Znaczy nie powinien być, ale, znaczy może być, ale nie musi wcale. No i chyba go nie ma, jak widać. Także tutaj go nie znaleźliśmy. Pora udać się do następnej miejscówki, gdzie może się znajdować właśnie ten van. Kolejną miejscówką, w którą musimy się udać, czy, żeby sprawdzić, czy jest właśnie nasz van tam. Jest tutaj ta miejscówka, znajduje się tutaj. Trzeba poszukać tam vana. Jeśli nie ma, to zaprowadzę wam do, was do kolejnej miejscówki, gdzie możecie ją znaleźć. Tego vana możecie znaleźć. Ja tu wyjeżdżam na drogę i timelapse. Albo znajdę jakieś lepsze auto, bo te ojeju, nie wybuchaj. Proszę cię, nie rób tego. Okej. Tutaj skręcamy w lewo. Wow. Ale to auto... No nie, nie zjeżdżaj mi, proszę. Nie.
No auto tutaj odmówiło posłuszeństwa, więc tak samo jak moja postać właśnie rozjeżdża z tego zbocza. Tam auto się rozbiło na dole. Znajdziemy sobie nowe auto, ale musimy najpierw coś tam wyjść. Okej. Weźmiemy sobie może jakiś motor, będzie fajnie, myślę. Jeśli taki znajdziemy. Stój, stój, stój. No idziemy. Już jesteśmy niedaleko. Myślę, że to już ten, ten jest. I chyba widzę to. Czekaj, czekaj. Myślę, że to auto tam stoi, what the fuck. Um, chyba nie ma kowanu tutaj. Szukam, szukam i nie znalazłem, widzę. Także musimy przejść, znaleźć tutaj w innej miejscówce, w której już jedziemy za chwilę. No. Jeszcze się tutaj rozglądam za tym, czy nie ma przypadkiem gdzieś tu, ale chyba nie ma. Kolejna miejscówka znajduje się właśnie w tym miejscu jakoś. Udamy się tam. Trochę daleko jest, ale myślę, że dojedziemy tutaj. Trochę ciężką drogę do przejechania, mm, więc no powoli będę jechał. Okej, zbliżamy się do punktu, który może być potencjalnie van. E, udajmy się tam, bo ten most właściwie tu może znajdować się ten van gdzieś tu, ale chyba go nie ma. Się trochę zakopałem, zablokowałem się, ale to nieważne. Chyba nie ma. Tak tylko mówię, tutaj nie znalazłem, także no niestety będziemy musieli znaleźć w innej miejscówce tego vana. Ja tutaj sobie może wezmę silny samochód. Może jeden z tych, albo z tych. Ten weźmiemy sobie. Tylko musimy go zatrzymać. Spoko. Policja mnie goni. Witam, to ja podczas montażu. Chciałem tylko powiedzieć, że to byłoby na tyle z tego odcinka. Podzielę to na dwie części, ponieważ ten film wyjdzie za długi, ponad pół godziny. Także do zobaczenia. Stawcie lajka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i pa pa.